Bonjour. No robię jeszcze jeden poziom i będziesz miał ten. Drugi prestiż.
Najpierw to muszę wykupić wszystkie rzeczy, mordo.
Może w dupie z tym achievementem, stary.
Czemu?
No bo jeszcze zdążysz wszystko odblokować. Przy trzecim, czy tam piątym, czy którymś.
<clears throat>
Ready?
Nie.
Way.
Czemu nie?
Kurde, latarnię mam dwanaście na pięćdziesiąt.
No bo jeszcze... Zaraz ci powiem, ile ja mam.
O, pewnie więcej, bo ty po nocach grasz i odblokowujesz.
Tak, tak, sam gram.
Na pewno tak robisz.
No ja w każdy horror gram sam.
No bo ty jesteś takim typem człowieka właśnie.
piętnaście.
Cheater.
Ja muszę resztę poustawiać.
Co się stanie, jak dobiję licznikiem na koszu do tysiąca? Zresetuje się?
Nie wiem nawet, co mówisz, a niech ci będzie. Okej. A tytuł muszę jeszcze na Twitchu zmienić.
Czy tylko dwieście?
Nie wiem, co mówisz.
Elo, Kamil. Elo, Cyrylico. Norbia, długo ci zejdzie?
A co cię to?
Bo mi się nudzi.
To masz pecha.
Patrz, teraz słyszysz, co gadam. Mendo. Cześć, Kokonat. Tak, nocne Phasmo. Muszę się odstresować, bo przeszedłem dzisiaj strasznie męczącą gierkę. Więc odstresuję się przy duchach. I chcę zobaczyć, co się wydarzy, jak nabiję do tysiąca. Zresetuje się po prostu zegar? Pewnie zresetuje się po prostu zegar i to będzie już po wszystkiemu wtedy. Ale że Norbi się z czymś pałuje, no to nie mam nic lepszego do roboty w sumie.
Pałuję to u ciebie wiesz kto i czym.
<clears throat> Zapewne tak jest, Norbi, no. Dlatego rzucam piłką do kosza w grze, w której miałem łapać duchy. Przez ciebie.
Zrób sześćset sześćdziesiąt sześć.
Już zrobiłem, jestem na dziewięćset siedemdziesiąt.
Oczywiście umiesz to tyle liczyć.
Cześć, Robert. Tak, te gierki, które wysłałeś ostatnio na Discordzie? No to powodzenia w ich przejściu. Tysiąc! O, wcale się nie zeruje. Nie, to pierdolę, to nie będę tego robił.
Kurwa mać, jebany tablet.
Nie denerwuj się, Norbi.
Wojtek.
Złość piękności szkodzi, a ty nie masz czym szastać.
Wojtek.
What?
Nie, mieć kurwa sobie porzucać y, piłką i pogadać z Chattersą.
Never. Gdybym mógł wziąć stąd, stąd sól i go obsypać, to bym to zrobił. Ale nie mogę.
Nie wiem, jakbyś mógł się wziąć i kurwa zamknąć.
Milion punktów i wtedy się odblokuje Secret Room. No, to w dupie mam ten Secret Room. <laughs> Nie no, myślałem, że się od, ten... O, zresetuje. Po dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu. Że można było nabić jeszcze raz sześćset sześćdziesiąt sześć, ale dupa zbita, nie resetuje się wcale. Jak rzucę tym, to coś zaliczy? Nie.
Dobra, w końcu. O, nie mogę sobie pograć w nocy. Zobaczymy, kiedy się skapnę, że mam ready.
Żryj deski.
No ile na, trzeba na ciebie czekać?
Jak kocha, to poczeka.
Dlatego nie czekam, dajesz.
Czyli mówisz, że nie masz tego wyzwania zrobionego, tak?
Nie.
No to lećmy wyzwanie.
Jezu. Jest na pierwszym.
Jak ja to znajdowałem ducha szybko? Chyba kamerką. Przez widmowe kule tutaj najłatwiej było znaleźć coś.
Jakiś update był, to jakoś tak ładnie wygląda ta gra. No, mi się całkiem wydaje.
Może zaktualizowałeś te
Nie działa.
e, sterowniki.
A właśnie nie, będę musiał pewnie znowu zaktualizować.
Okej, to do it.
A co, co to jest w ogóle za kurs?
Że piździ. I w sumie chyba tylko tyle tak naprawdę.
No, a gdzieś musi piździeć więcej.
No tak, chyba tutaj, tutaj, no.
No.
Dobra.
Nic się nie dzieje.
Łap, Norbi. LeBron. Let's go.
Dobra, to, to i to. Nic kuźwa nie widać. Dalej nie za bardzo coś widać. No ale nie będzie już tak. <clears throat> Koko, to co? Dzisiaj rekord. Dzisiaj wbijasz siedemdziesiąt tysięcy.
To za głupi duch.
What?
Nic, nieważne.
Idź po rzeczy.
Idź się pierdol.
Ty kurwo, zajmij się czymś. Słyszałeś to? To byś ty?
No. Misiek, tu jest gdzieś misiek.
Jest tam z tyłu, no.
Tamten.
Ale Spirit Boxa chyba nie ma.
Znowu nie zapisałem? Nie, zapisałem interakcję.
Ultrafiolet. Czemu? A pierdol te dźwięki, przecież wyzwanie robimy.
Nie dźwięki, wideo.
No to wciąż. Chociaż nie, no wideo jeszcze się przyda chociaż na tyle, żeby znaleźć dotsy, nie? Znaczy te widmowe kule. <clears throat> On the coconut island? Nie, on the tropical island with the coconut tree. E, sól możemy wziąć, to wyeliminujemy od razu tą, tą widmą. Jedną kamerkę jeszcze się weźmie. Czy ta kamerka jest o niebo lepsza, ta z pierwszego poziomu to jest takie małe, że nic tam nie widać.
To jest pierwszego poziomu.
Ta jest drugiego. O! Dotsy były. Nie zdążyłem nagrać, ale mi pokazało na kamerce, że wykryło dotsy. Czekaj chwilę, bo chcę sprawdzić, czy ultrafiolet jest. O, duch się gdzieś pojawił. Tu jest w rogu, ale nie mam jak go nagrać, bo jest kamera, jak podejdę, to zniknie.
Tam, no patrz.
Masz kamerę?
Tu. Nie, leży tu gdzieś na glebie.
Dobra, mamy to. <clears throat> Dobra.
Jaki bufy? Piątka chyba był, nie?
Oni odpada. A nie, widmo jeszcze nie wiadomo. <clears throat> A, e, nie, widmo też odpada.
Piątka, Wojtek.
Na pewno? Bo to był event.
Wojtek, piątka. No ale patrz, jak wali na piątkę.
No dobra. Wiesz co? Powiem ci, że chyba może być Goryo tak naprawdę, bo na kamerze widziałem docy, a na żywo nie bardzo.
Nie wiem, czy dałby się więcej doców, żeby sprawdzić. No bo nie wiem, co tu jeszcze można sprawdzić. Ultrafioletu nie widać. Mroczno. Ty mówisz Goryo?
<laughs> Ledwo patrzysz na ślepia. Idź spać, dziewczyno. E, no tak mi się wydaje, ale czekam jeszcze na dotsy. Weź zgaś latarkę, to będzie trochę lepiej widać może. <clears throat>
Jak widzę, nie, nie słuchałeś. Okej.
Pytałeś się, czy Goryo?
Nie, wcześniej nie słuchałeś.
No wcześniej nie słyszałem. Jest Hunt?
Bo to na trzy dowody, nie?
Tak, na trzy dowody, no.
Czyli mamy docy, mamy M F i ten trzeci.
A masz trzeci dowód?
No.
Dziadu, czemu nie powiesz co?
Mówiłem.
No, świetnie. Jak zwykle nie mogę na nim liczyć. O kurde.
Chyba
Chyba jestem martwy.
Chyba po
Kuźwa, jakie to jest szybkie.
Nie, nie.
Ajajajaj, nie zabijaj mnie! Dobra, trochę mnie zabił. Siema, Strife. <clears throat>
Jak coś Wojtek oni.
Oni? Why oni? A oni to nie jest tak, że jak, że jak oni chuchnie, to...
Zaznacz i odjazd.
To nie jest oni? Mroźne temperatury? Serio? No, ale niech ci będzie. I tak już odjechał. No za wiele na tym nie zarobię.
Dobra, no to mamy jeden, jeszcze dwa.
Eee, ja myślałem, że to nie jest oni, jak jest ta chmurka i on chuchnie.
Nie wiem, no ale dowody były.
No tak, widziałem, okej.
Dobra, i znowu. A nie. Dużo.
Paparam. A później co robimy? Latarnię dalej?
No raczej chyba, nie?
Dobra.
Co to jest za kurs?
Jakbyś znalazł yy, pokój wcześniej, to dawaj znać.
No mogę, ale nie wiem, czy będzie słyszał.
To nie bądź taką pizdą męczącą, tylko po prostu powtórz.
Mam niebieski namiot.
Dobra, czekaj, zobacz, czy... O, o, nie, myślałem. Dobra, to spróbujemy ze Spirit Boxem najpierw. O. Spirit Box.
To było szybkie.
I M F zostawiam. I kamerkę w sumie też tu położę na chwilę. <clears throat> Lebron. Ej, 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 ej!
Kobi.
Jebany okiwał mnie.
Kobi!
<clears throat> Czekaj, czekaj, a Kobi nie był czasem w helikopterze?
Chyba tak. Nie wiem, nie wierzę, jedna koszulka ma obchodzi. Dwa siedem. Dwójka no.
Mhm. Patrzę, czy ten, czy gdzieś jakieś ślady może zostawił. Chyba... O! Docy.
Docy.
I ultrafiolet. Mamy.
Nie zdążyłem nacisnąć.
Fantom spadamy. To poszło sprawnie.
No, to jeszcze jeden. Nie pykło, co? No dobra, jedziemy. No jedziesz czy co?
<laughs> Nie przedłużaj.
No ale za szybko znaleźliśmy ducha.
Nic z tego. To dłużej pogramy na latarni. Pamiętaj, żeby sobie streama odpalić.
I o, U, A, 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 I, U.
<clears throat> Słyszysz? Pamiętaj, żeby sobie streama odpalić jakiegoś, żeby nabić sobie tam czas, żeby odblokować no, odznakę nową.
No to ma swojego.
A, no to nie wiem, czy ci będzie... Kurwa, znowu mam dropy na tym. No to się ścina.
A właśnie, muszę ciekawe, czy ja mam dropy, bo mam połączone z tym twoim. Boczu w ogóle nas wyzywa.
<clears throat> Sam niech się wyzywa.
Dobra, to teraz też szybka rundka.
Do zakładu, że będzie przy kip. Serio, musiałeś do, do niego pisać.
Tak, ale musiałem też powinien odpisać, bo jej się telefon psuje. <clears throat>
Był kolejny wydatek ci się zbliża?
Nie, nie sądzę, ale baterię w tamtym, ten, ten tamten telefon ma już trzy lata, to trzeba baterię wyciągnąć na nową zamienić, bo ta już ma tam siedemdziesiąt osiem chyba procent kondycji, no to już tak trochę lipa.
Żółty namiot. A nie, przy żółtym namiocie, czyli pewnie biały.
Idę. <clears throat>
Nie, na zewnątrz, pomiędzy białym a...
No nie, to duży obszar dosyć.
Yy, niebieski.
Tutaj, tak? W tym, tu w przejściu tym.
Ta.
Dobra.
Idę po drugi.
Mhm.
No to musisz się błynąć aż do żółtego namiotu, stary.
Tak, wiem.
No co w ogóle za drop jest teraz?
A dziękuję. Ale ma opóźnienie, straszne. <clears throat> Chyba trzeba będzie kompas resetować. Tak. Co ty pierdolisz, Boczu?
Żyje?
<clears throat> Chyba nie ma tych Spirit Boxa. Jeszcze do te widmowe sprawdzę. Ale chyba też nie. Temperatura nie spada na razie poniżej zera. <clears throat> Sól, czyż. Chyba wezmę jeszcze jeden czyż w razie czego. Żeby nas nie zaskoczył.
Myślę, możesz jedną książkę przynieść. How old are you?
A, ty nawiązujesz do tego, do Doki Doki, okej, okej. E, no ale co, mocne zakończenie odcinka, co? Dobra, jeden krzyż daję tu, drugi daję tu. Teraz się bójnę z temperaturą.
Ja czy wejdzie chociaż bym zrobił.
O! Minusowe.
To chociaż jedno. Okej, no mam jakieś duchy, mam jeszcze można jakiś test odjebać, można na Onryo test. Bo ile mamy świeczki?
Hmm, chyba są, no.
No chyba nie. Jezu, jak to będzie shade, to będzie pizda, kurwa.
Przelaz przez sól.
Jak ultrafiolet.
Ale widmo i tak odpada. I ultrafioletu nie zostawił. <laughs>
A zauważ, a Wojtek, chodź na chwilę, chodź.
No. Że co, że coś się dzieje, jak nas tam nie ma?
No. No bo Shade jest jedną z opcji.
No widzę, a jakie ma Shade jeszcze inne dowody? M F wpisy. Dobra, to trzeba wziąć drugie wpisy i M F a jeszcze. No to powiem ci...
No M F A zrobić to.
Powiem ci, Boczu, że dalej jest jeszcze lepiej, nie? Ale to w przyszłym tygodniu wrzucę te odcinki. Biorę, wziąłem jeszcze jednego M F a, a czekaj, jeszcze kamerę sprawdzę. Na kamerze tak naprawdę nie za bardzo widać.
A gdzie jest ten pierwszy, kurwa, M F? Masz go z sobą chyba cały czas.
Nie, jeden jest zostawiony tam. Nie wezmę jeszcze kamerkę jeden. To zaraz obczaimy, czy ten, czy, czy z drugiej strony coś tam widać, czy nie. Cześć, Kamilku.
Nie no, dalej minusowy, to dalej tu jest. No czemu kurwa nic nie robi? No, zrób coś, pajacu. A właśnie jak on się wabi?
Hmm. Kate Huntley.
Kate.
O, Kate! Kate! Kasieńko! Zrób coś! Bo trochę tak chujem wiejesz. Co to jeszcze jest w ogóle?
Laguje mnie, no ja będę, będę musiał zresetować kompas po tej gierce Norbi.
Okej, cokolwiek. O, chucha.
No chucha, ale to niewiele daje tak naprawdę.
To będzie hunt.
Mało aktywny jest, niewiele robi.
No właśnie dlatego mi się wydaje, że może być Shade.
No to możemy spróbować, ja szybko zresetuję kompa i wrócę.
Jak nie wrócisz, to zawsze możesz mnie oglądać.
E, wiesz co, no tak, no bo teraz w poniedziałek wpadnie Black and White.
Ale mówię, no, no nic się nie dzieje.
Później w środę Doki Doki dopiero.
A jak Sanity?
I w piątek znowu Black and White. No to za dwa tygodnie będzie finał chyba Doki Doki, bo to co mam nagrane będzie z dwa odcinki.
Wojtek?
No.
I pytałem się jak Sanity.
Eee, już patrzę, czekaj, ale mamy zjechane dosyć mocno. No ale my cały czas po ciemku siedzimy, nie? Ty masz jeden procent, ja mam czternaście procent.
No tak, ale to... jeden procent? Przecież on nic nie robił, kurwa. No to mam wrażenie, że to będzie sześć.
Dobra, a wróć na chwilę do auta, to zobaczymy, czy coś się wydarzy z wpisami, czy cokolwiek. Coś żeśmy nagrali.
Chyba wlazł w drugą sulwę.
Tak, wlazł w sól od razu, no.
Ale był E M F, jak ja tam byłem. Albo może nie było.
Hm.
Co za pajac... Ała. Co za pajacowy duch.
Mało aktywny jak cherubinek, no bez kitu. No nie dzieje się za wiele.
No ale... No ja tam u niego stałem w tym pokoju. Ale ciekawe, czy on tam dalej jest.
No jakie jeszcze mamy opcje? Ale mamy tylko mroźne w sumie.
No mamy Hunturewa. Tak. Dlatego mówię, że nic nie mamy. Do... Dlatego pasuje mi ten Shade.
Już skończyłem dzisiaj, nagrałem całe. Już, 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 wiesz, tylko zmontować i wrzucić.
Co tam robił? Coś niby zrobił, to może wpisy.
No weź zerknij. Znaczy na pewno nie na te, da, te bliżej ciebie nie, nie ma, ale może te bliżej, chociaż też mi się nie wydaje. <clears throat>
Nie, nie ma nic.
A zrób rundkę z, ultra, z ultrafioletem.
Minus sześć, bardzo dobrze.
No właśnie nie do końca chcę zrobić, bo może mnie złapać tym. E, Huntem.
Wiesz co, no myślę, że widmowe jakby się miały pojawić, to już by były. Ale może wziąć tą drugą kamerę z ławki i porozejrze- porozglądać się, czy są widmowe kule. Hunt. Nie, event.
Event. Ale jak tylko wyszedłem kurwa z jego pokoju.
To co, próbujemy z Shade'em?
No czekaj, to jeszcze postoję chwilę, zobaczymy, nie? Ale wydaje mi się, że safe. Co, coś się działo, a.
Coś nagrywałem.
Rzuca na mnie. No chuch.
Forma mgły, no chuch był.
Pierdolę się, to spadamy. Nie, nie ma sensu głupio.
Hunt? Nie wylazłeś?
Już myślałem, że Hunta to był event.
A, okej.
Znowu, znowu, jak tylko wyszedłem.
No to dobra, spróbujmy tą łudę.